Pojawiły się nowe informacje na temat lokalizacji Cole'a i Jaya w Ninjago Powstanie Smoków. Także teraz nie dość, że mamy potwierdzenie, że pojawią się oni obydwoje w przyszłych odcinkach, to dodatkowo przedpremierowo wiemy, co robili przez ten cały kawał czasu. Oprócz tego jest jeszcze jedna ciekawa informacja na temat Kaja i Wildfire oraz opis drugiej połowy sezonu, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam. Na początek muszę wspomnieć o tym, że informacja wypłynęła z tajlandzkiej strony Lego Ninjago, tak więc tłumaczenie może nie być idealne, ale w większości przekaz powinien zgadzać się z oryginałem. A co możemy dostrzec na tej stronie? Dokładnie to opisy wszystkich głównych bohaterów Ninjago Powstanie Smoków, ale nawet tych, którzy się jak na razie nie pojawili w serialu. Także Jay i Cole również znajdują się w zakładce z opisami i możemy o nich przeczytać następujące rzeczy. Jay jest zabawny i jest sercem drużyny ninja. Może on jednak porzucić swoje głupkowate zachowanie, kiedy jego przyjaciele są w niebezpieczeństwie. Pracuje on od teraz dla tajemniczej organizacji i nie rozpoznaje drużyny ninja. Bardzo ciekawy opis i z pewnością pytania, jakie rodzą się w głowie wielu z nas, dotyczą tej tajemniczej organizacji, o której była mowa. Czym może ona być? Czy jest to przyjazna organizacja? Czy może coś pokroju Imperium? No tego raczej się dowiemy dopiero w drugiej połowie sezonu i na tą chwilę możemy tylko się zastanawiać. Co ciekawe, nie będzie on rozpoznawał naszej drużyny ninja, tak więc ten wątek może być równie ciekawy co tajemnicza organizacja. Wyobraźcie sobie, jak będą przebiegały interakcje między bohaterami, no nie mogę się już doczekać. Przechodzimy sobie do opisu Cole'a, który ma równie ciekawe informacje jak poprzednio o niebieskim ninja. Silny i niezawodny, prawdziwa potęga Cole'a pochodzi jednak z czułości do swoich przyjaciół, rodziny i osób, którym pomaga. Posiada on od teraz nową umiejętność, która pozwala mu na wytworzenie kamiennej zbroi, przez co wygląda jak przerażający golem. Jakiś czas temu nawet nagrałem film o nowym zdjęciu, które zostało udostępnione na jednej z platform streamingowych i ukazywało ono pewnego kamiennego golema, który przez fanów, w tym właśnie mnie, był najprawdopodobniej Cole'em. Nie myliłem się, jest to czarny ninja we własnej osobie. Muszę przyznać, że jest to ciekawa umiejętność, ale nie będzie to już jakieś wielkie zaskoczenie jak w przypadku rzeczy związanych z Jayem. Fajnie, że przecieki, które wychodzą co jakiś czas na różnych platformach, łączą się ze sobą w taki sposób. To już były wszystkie opisy bohaterów, których nie mieliśmy okazji widzieć w serialu, ale zaciekawił mnie jeszcze ten o Kaju. Mianowicie jest w nim napisane, że Kai będzie szkolił Wildfire na nową ninja ognia, także ta dzika dziewczyna jest nową pretendentką na tą rolę i wszystko łączy się z opisem planów na przyszłość Powstanie Smoków, które zdradził jeden z twórców jakiś czas temu na Twitterze. Napisał on, że ninja będą tworzyć jakieś doja, które będą ze sobą rywalizować, także Kai zostaje nauczycielem, Lloyda w tej formie już widzieliśmy w pierwszej połowie i zobaczymy, jak zresztą ninja, ale obstawiam, że także jakieś tego typu role dostaną.
No i już na sam koniec wspomnę o prawdopodobnym opisie drugiej połowy sezonu, który jest dosyć wiarygodny. Możemy z niego dowiedzieć się ciekawych rzeczy na temat fuzji wstrząsów i w jaki sposób je zatrzymać. Podobno pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył trzy smocze rdzenie, które zostały zapisane na pradawnych zwojach i mają one moc zatrzymania tych zjawisk, a przynajmniej tak wierzą Nia i reszta bohaterów. Samo istnienie tych rdzeni utwierdza ninja w przekonaniu, że mistrz Wu i pierwszy mistrz Spinjitzu przewidzieli fuzję i liczyli, że da się jej zapobiec. Końcowo Lloyd używa rdzeni do zatrzymania fuzji wstrząsów i uwolnienia smoka źródła z niewoli w Imperium. Moim zdaniem super, że twórcy nadal trzymają się starych sezonów i wspominają pierwszego mistrza Spinjitzu i po prostu nawiązują do początków Ninjago. Mogliby oni totalnie odlecieć, a jednak nadal trzymają się tego, co zostało wykreowane wcześniej. Jedyne, co mi się nie podoba, to fakt, że ninja znowu wygrają prawdopodobnie wychodząc z tego wszystkiego bez szwanku. Miałem nadzieję, że jeśli serial jest zaplanowany na kilka lat i ma być kilka sezonów, które łączą się w jedną historię, to jakieś gorzkie albo słodko-gorzkie zakończenie dostaniemy, jak na przykład w sezonie 8. Ale cóż, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie na ekranie i liczę, że druga połowa będzie równie albo nawet bardziej ciekawa jak pierwsza. Tymczasem ja bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu do samego końca. Polecam zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Polecam także zobaczyć wczorajszy materiał, w którym omawiałem cały kanon Ninjago. I co, do następnego, siema.